Cześć, mam na imię Łukasz, jestem opiekunem klienta i dzisiaj porozmawiamy o tym, jak dopasować matę do Twojej szuflady. Zacznijmy od tego, jaką matę potrzebujesz. Elastyczną z rolki, którą zawsze możesz dociąć na odpowiedni wymiar szerokościowy i to od Ciebie zależy, w jakim stopniu ją wykorzystasz, albo już jeśli potrzebujesz nieco innego rozwiązania, czyli na grubszej takiej podstawie mata dosyć sztywna, ale idealnie wpasujący się pod szerokość danego producenta. Na naszej stronie internetowej p k kropka p l znajdziesz wyposażenie szuflad w produktach, gdzie dobierzesz zarówno rolkę, jak i formatkę do swojej szuflady. Aby dobrać formatkę do naszej szuflady, musisz znać przede wszystkim nazwę tej szuflady oraz zmierzyć nasz front po zewnętrznej. Na co zwrócić uwagę przy wymierzaniu naszej szuflady? Przede wszystkim na kształt boku. Interesuje nas wymiar samego dna szuflady, więc najlepiej jest użyć przede wszystkim miarki stolarskiej, gdzie daje nam pewien ten wymiar, ale odliczamy, żeby nam czasem się nie przesunęło i zaznaczamy jakąś stałą, stały wymiar na dnie szuflady za pomocą ołówka, tak jak tutaj mam. I od drugiej strony robimy to w ten sam sposób, sprawdzając ten wymiar, czyli w moim przypadku to będzie w okolicach siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć. W Twojej ofercie mamy matę już dociętą na głębokość dla prowadnic o długości pięćset, więc w naszym wypadku docinasz je tylko z szerokości. Do przycięcia prawidłowo maty potrzebujemy miarkę stolarską drewnianą, która odpowiednio wymierzymy szerokość maty, ostry nożyk tapeciarski oraz stały kątownik, który ustabilizujemy przede wszystkim, żeby podczas przycinania ta mata nam się nie przesunęła. Pamiętajcie, żeby coś podłożyć pod tą matę, żeby w trakcie przycinania nam czasem nie uszkodzić blatu. Przenosimy wymierzoną szerokość na szufladę na naszą matę. Ustawiamy kątownik pod nasz wymiar, po czym ostrym nożem docinamy ją wzdłuż. Później ostrożnie sprawdzamy i upewniamy się, czy mata jest całkowicie odcięta. Po docięciu przez nas maty pozostaje nam nic innego, jak tylko ją sprawdzić, czy ona pasuje do naszej szuflady. Jeśli nic się nie podgina, znaczy, że ona jest prawidłowo docięta. Próbnik, który dla Was przygotowaliśmy, posiada również różną kolorystykę oraz strukturę mat. Czyli to są nie tylko formatki czy rolki, ale również i pełna gama kolorystyki oraz struktury. Jeśli potrzebujecie więcej informacji dotyczących mat antypoślizgowych, zapraszam do kontaktu.